Przed chwilą usłyszałam od mojego syna: mamo, ale dlaczego mówisz od razu takim tonem? Właśnie w pokoju moich chłopaków jest malowanie. No i chłopcy coś pozastawiali wszystko. I ja zamiast powiedzieć normalnie, że będziecie mogli wynieść to łóżko, jak ogarniecie tutaj te rzeczy ze środka, to powiedziałam, no tak, jak stawiacie to wszystko na środku, to jak potem ma się zmieścić łóżko? Co od razu zauważył mój syn i od razu mi wypunktował. W ostatnim czasie dużo się dzieje i widzę, że chodzę taka nabuzowana. Jestem nieprzyjemna, widzę, że mało czasu daję sobie na jakiś odpoczynek i chwilę dla siebie. Jestem trochę taka kąśliwa, złośliwa, gdzieś tam tu rzucę uwagę, tam rzucę jakiś nieprzyjemny komentarz. I co to oznacza? To, że jak ja mam jakieś napięcia, to, że jak ja mam natłok wszystkiego, to nie muszę zrzucać tego napięcia na moich najbliższych. I to jest pole do dużej pracy, szczególnie w ostatnich dniach dla mnie. Trzymajcie za mnie kciuki.